Daj to wyżej! Jeszcze!
O, dobra robota.
Camilo, potrzeba drugiego Jose.
Jose!
Luisa, za
Sigue bailando, contento en mi paraíso.
Siema, stary. Oje! Osvaldo!
Colombia te
Cecilia, piątka!
Y siempre
Lepiej amor! Chłopak przez ciebie smoknie.
Twój tatuś jest z ciebie bardzo dumny.
Weź się nie przedrzeźniaj.
Weź się nie przedrzeźniaj.
Abuelo woła, już czas. Będziemy czekać przy drzwiach.
Okej, no już, vamo, vamo, vamo.
Okej, no już, vamo, vamo, vamo. I już nie będę.
Ją!
La familia Madrigal!
Kładkę?
Weź, to nie ja. O!
Ja Madrigal!
La familia Madrigal! Wysoki jak dom, śliskim szczurom brat, jego głosu dzwon zaczerni ci świat, widzi twoje sny i w smak mu twój krzyk. Nie mówimy o Brunie, nie, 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 nie mówimy o Brunie. Izabelo, do ciebie ktoś.
Że miałaś brat.
Czy ty opowiadasz to, czy ja?
Parasola.
Jak ktoś tu uleje
Nie mówmy o Brunie,
Że wspomniałam o Brunie.
Ani słowa o Brunie,
Ani słowa już o Brunie.
Proszę się o nic nie martwić. Zapewniam, że...
Camilo, ogarnij twarz.
Już dobrze, mamie. Głęboki wdech, głęboki wydech.
I ściska siostrę.
Mirabel! Mira...
Oj, co?
Eee, tyle, że się dom zawalił. No co? Mówię jak jest, a jest, że się zawalił. Stoi czy nie? Nie stoi, leży. Okej, więc pomówić trzeba o Brunie.
To Bruno.
Masz w sobie taki żar. Teraz wszyscy razem! La familia! Wysoki jak dom, śliskim szczurom brat, jego głosu dzwon zaczerni ci świat, widzi twoje sny i w smak mu twój krzyk.